Witam serdecznie wszystkie dzieci przy bajecznym kominku dziadka Darka. Dzisiaj będzie wierszyk pana Juliana Tuwima zatytułowany Ptasie radio. Halo, halo, tutaj Ptasie Radio w Brzozowym Gaju. Nadajemy audycję z ptasiego kraju. Proszę, niech każdy nastawi aparat, bo sfrunęły się ptaszki do odbycia narad. Po pierwsze, w sprawie, co świtem piszczy w trawie. Po drugie, gdzie się ukrywa echo w lesie. Po trzecie, kto się ma pierwszy kąpać w rosie. Po czwarte, jak poznać kto ptak, a kto nie ptak. A po piąte, przez dziesiąte będą ćwierkać, świstać, kwilić, piti pilić i pimpilić ptaszki następujące. Słowik, wróbel, kos, jaskółka, kogut, dzięcioł, gil, kukułka, szczygieł, sowa, kruk, czubatka, drozd, sikorka i dzierlatka, kaczka, gąska, jemiołuszka, dudek, trznadel, pośmieciuszka, wilga, zięba, bocian, szpak oraz każdy inny ptak. Pierwszy słowik zaczął tak. Halo, o, halo, lo, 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 tu, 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 radio, radio, dio, dio, io, jo, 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 trio, trio, tru, lu, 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 pio, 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 lo, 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 plo, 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 halo. Na to wróbel zaterlikał. Cóż to znowu za muzyka? Muszę zajrzeć do słownika, by zrozumieć śpiew, śpiew słowika. Ćwir, ćwir, świrk, ćwir, świr, ćwirk, tu nie teatr, ani cyrk. Patrzcie go, nastroszył piórka i wydziera się jak kurka. Dość tych arii, dość tych liryk. Ćwir, ćwir, ćwirik, czyr, czyr, ćwirik. I tak zaczął ćwirzyć, ćwirkać, ćwierkać, czyrkać, czyczkyrykać, że aż kogut na patyku zapiał gniewnie kukuryku. Jak usłyszy to kukułka, wrzaśnie, a to co za spółka? Kukuryku, kukuryku, nie pozwalam rozbójniku. Bierz co chcesz, bo ja nie skąpię, ale kuku nie ustąpię. Ryku, choć do jutra skrzecz, ale kuku moja rzecz. Zakukała kuku, kuku, na to dzięcioł stuku, puku. Czajka woła, czyjaś ty, czyjaś, byłaś gdzie, piłaś co, piłaś, to wyłaś. Przepióreczka, chodź tu, pójdź tu, masz co, daj mi, rzuć tu, rzuć tu. I od razu wszystkie ptaki w szczebiot, w świergot, w zgiełk, o taki. Daj tu, rzuć tu, co masz wiórek, piórko, ziarko, korek, sznurek. Pójdź tu, rzuć tu, ja ćwierć i ty ćwierć, lepiej gniazdko, przylep to przytwierdź. Widzisz go? Nie dam ci moje, czyje, gniazdko ci wije, wije, wije. Nie dasz mi? Takiś ty, wstydź się, wstydź się. I wszystkie ptaki zaczęły bić się. Przyfrunęła ptasia policja i tak się skończyła ta leśna audycja. A ja już się z wami dzisiaj żegnam i życzę wam kolorowych snów. Pa, pa!
Sponsorem kanału jest właściciel portalu zadyszkę kropka p l, oferującego ogłoszenia motoryzacyjne za dziesięć złotych.